No i witam was w nowej serii Zagrajmy w. Tak, nowa seria. Nie wiem w ogóle jak jest teraz z moim nagrywaniem w ogóle. Ale tak, robię tę serię tak, no tak na szybko właściwie. <clears throat> Bo ostatnio mnie Game Dev Tycoon naprawdę wciągnął i no. Od razu mówię, mam wersję piracką, ale ino będę mógł, kupuję. <clears throat> Bo nie mogłem się powstrzymać, musiałem w to zagrać. Grałem w to w ogóle kiedyś, była jeszcze inna wersja. A teraz w ogóle jest polska od tamtego roku jeszcze chyba. Nie aż tak dawno, teraz nie wiem, kiedy się to pojawi. Tak będę grał na tym, bo na tym jest za łatwo, na tym jest dla mnie trochę za trudno. Chociaż już trochę umiem, mógłbym na tym grać. Seria byłaby właściwie dłuższa, chociaż troszkę no... Byłoby niektórymi rzeczami trochę nudniej, nowe konsole byłyby rzadziej i umiejętne nowe rzeczy takie typu 3DV2 albo coś. <clears throat> Więc tak. Nazwa firmy. Jaką by tu dać? Niech będzie Lama Studio Incorporation INC, chyba tak się pisało. Lama Studio Incorporation chyba będzie. Incorporation, wiem, EU. <clears throat> Czy tak, Lama Studio Incorporation EU. Nie wiem. I tak, moje imię i nazwisko prawdziwie możecie poznać, ale nie. Gdybym się tak zawsze nie podpisywał, to zajebiście moje imię i nazwisko. Ale tak to nie. Kim byś? Rudym nie. Azjatą. Azjatą jakoś tak... Dla mnie nie pasuje, on mi zawsze pasuje i tak, taki wygląd zawsze daje prawie. Odpowiedzi tak. No i co? Twórzmy naszą pierwszą grę. Jakie mam typy? <gasps> Fantazy! No. <clears throat> To jest typ, który będzie tutaj najwięcej razy robiony i zaczynamy od gry, którą robiłem kiedyś i ona była najlepsza, jaką tworzyłem i ją będę robił miliony części, miliony części Gothica. Tak, Gothica stwórzmy, RPG. Na to prawdopodobnie zrobię tylko jedną grę. I zamierzam robić tak, że jak na przykład jakiś system będzie odchodził, to robię grę o nazwie Goodbye bądź Żegnaj i nazwa tego na przykład Żegnaj G64. Bo tak. Taki Gothic z 2D. Jakby to wyglądało? <clears throat> Powinno mi się w ogóle nawet to nieźle udać, bo wiem, jak to się robi teraz. To powinno... Silnych mało. No, powinno być 7 na 10. Mniej więcej.
Projekt poziomów, oczywiście tak, dialogi gdzieś tu. Sztuczna inteligencja najmniej, bo ona jest tutaj niby zeżrana w RPG właściwie. <clears throat> Tak w ogóle jest, teraz mówi to już osoba, która miała wcześniej. Tak często muszę mi przerywać, ale tam <clears throat> nie wiem, o co chodzi, ale dźwięk ma być najwyżej. I mniej więcej ja zawsze robiłem jakoś tak. Już patrzę trochę minus, więc dam grafikę na więcej, tak mówię, że miałem w 6 grach 9 i 75 na 10. Wszystkie gry to był Gothic. A potem stworzyłem kontynuację jakiejś gównianej gierki, dostałem 10 na 10. Nie wiem czemu. Robiłem grę na OBS i dostałem 10 na 10. To wiem, że ta gra nie robi tak z tymi recenzjami, że tak losuje się, tylko tak no. Trochę tam patrzy. Dobra, napraw i zakończ. Witaminy wpłynie, czy coś tam w ogóle pije. Z Biedronki jakieś coś. Tabletki to się do wody daje. I się tak robią. I tak, jakie oceny? Zapewne dobre. Mówiłem tak 7 na 10. <clears throat> Gothic mniej więcej jedynkę mniej więcej takie oceny chyba wziął. Ale nie jestem pewien, mniej więcej takie, no takie dobre. Kolejne części będą lepsze. Tak w ogóle. A jakby chcecie wiedzieć. I to będzie cała sprzedaż, tak w ogóle. No, średnia. 24 fanów. Jak ostatnio grałem, miałem chyba 8 na 10, miałem już 64 chyba. Badania by się przydały. O muzykę bym chciał tego w ogóle. <clears throat> W ogóle patrzę, to te małe gierki się chyba miesiąc mniej więcej robi. Chociaż chyba nie. Tam 4 miesiące już. Nie, 4 albo 3 się robi. Nieważne. Stwórz nową grę, tym razem co? O, już mam. One Piece'a lubią wszyscy fani One Piece'a, więc... Bo jak to możliwe, żeby fan One Piece'a nie lubił One Piece'a? No coś mi to powie. W ogóle nie mogę się doczekać możliwości dawania gry na kilka konsol, na kilka platform. Na przykład na PS-a, na PlayStation i nie tylko. Akcja to silnik? Wiem, że w akcji gry, w takiej grze to chyba opowieści nie trzeba za dużo. I silnik, i rozgrywkę powinny być duże. Nie jestem pewien.
Mogę teraz tak z moimi seriami na YouTube jest tak dziwnie, że robię tak dziwnie teraz po prostu. Że prawie w ogóle nie nagrywam, ale tam cicho. Co? Do akcji sztuczna inteligencja weszła, coś się dzieje. Maksymalnie tam tyle, ludzie. Dialogi mogę wywalić. Prawie. Projekt poziomów i mać swoją sztuczną inteligencję, jak chcecie. W ogóle to trochę psuje, że no, mają takie coś i w ogóle. W ogóle kogo obchodzi inteligencja w grach akcji? Mi to powie. No, dźwięk to się zgodzę. Okej. Z dźwiękiem się zgadzam. Bo dźwięk jest na drugim właściwie miejscu. Na pierwszym jest grywalność, na drugim dźwięk, na trzecim grafika. Tak powinno być. Wycofali Gothica już, szkoda. Potem to w ogóle będzie coraz trudniej. Nie no, tego... Kowodore, tak. To jest chyba Kowodore czy czegoś tam, nie pamiętam, nie znam nazw tych starych komputerów. Wiem, że jest chyba też Make Game Tycoon, czy coś takiego. I więcej gra też taka o tworzeniu gier, tylko chyba lepsza grafika i trochę inaczej rozbudowana, lepsza, nie wiem. Ponoć jest nawet dobra, nie wiem czy lepsza czy gorsza. Nie grałem, nie widziałem, więc nie oceniam. No, mamy taką średnią gierkę. Dziwaczna, ale dobra. Każdy widział lepsze, idioto. No. Za ludzie. Czemu się w ogóle zacięło tak? Dobra, nieważne. 0 sztuk. Stwórz na tak, na początku będę robił, że wszystkich tych typów, jakie mam, i potem tam kupował i w ogóle. Porobić z jednego albo dwóch to trochę w ogóle lepiej nie robić tylko gry fantasy, akcji. Na przykład dwie takie gry pod rząd, bo dają ci słabą ocenę na drugiej. Czy to jest logiczne? Nie wiem. Wiem. Spies, więc spy. Pff. Nie ma lepszego tytułu. Tak to chyba powinna być... Nie wiem, zrobię sobie symulację taką. Szpiega. W ogóle u mnie ciemno w pokoju. Żaluzje zasunięte i w ogóle takie tam. No, rozgrywka, coś mi się zdaje, powinna być największa. Silnik trochę mniej. <clears throat> Chociaż teraz to jest właściwie grafika chyba gorsza niż w NES-ie. Nie, jak w NES-ie. Ta grafika jest chyba mniej więcej jak w NES-ie. Chyba, w symulacji to... W sztuce, no, projekt poziomu chyba najważniejszy. To przynajmniej piszę. W ogóle całkiem niezła sprzedaż i fanów dużo. Potem to taka będzie sprzedaż porównując do tej to Donkey King, okej. Okay. Na NES-a, tutaj TESA, czyli The Elder Scrolls, będę robił parę gierek na pewno. Grafika. No, <clears throat> jednak chyba dam tutaj tak. Jak chcą dźwięk, no to niech będą mieć dźwięk. Tak w ogóle zanim zrobię Gothica 2, to trochę minie. Będę musiał odblokować sequele. Nie wiem, czemu nie dałem tego od razu. Bo chyba każdy od początku może robić sequel, czyż nie? A nie, musi to dopiero odkryć. Ach. Pamiętam, że ja kiedyś nie robiłem sequeli, tylko po prostu taką samą nazwę i typ, bo sequele miały słabsze oceny. Nie wiem, czy to był jakiś błąd, czy po prostu robiłem gry od razu po którejś. W ogóle 5 to chyba z tego co pamiętam minimalna ocena, żeby przybywali fani, tak to odchodzą. Masz szczęście. Tak w ogóle do czego mam pasować człowieku, skoro są tylko dwie platformy? To są mniej więcej takie same, ale nieważne. Jak tam z sprzedażą? Niezła. 11. A, że pieniążku, myślałem, że tyle sprzedaży tutaj. Do 10 fanów minęło. Fanów minęło 10, mi to pasuje. Kolejny temat z piecy i sport. FIFA to takie... Niech będzie. Fiat. Który by tutaj mógł być rok? Kiedy to było? Nie wiem. Niech będzie minus 10. Powiedzmy, że jest... Nie wiem, który rok. Nie wiem. Nie wiem, który rok może być w tej grze. Tak w ogóle mówiąc szczerze, to ja w FIFA zbyt nie grałem nigdy. Grałem ile tam? Razem to będzie z 2 godziny może, niecałe. Więc tak, Fiat minus 10, czyli inna wersja FIFA. Ta lepsza, pamiętajcie, to jest lepsza. Już mogę stworzyć PESA, ale nie. Rozgrywka najważniejsza oczywiście, ale silnik też ważny.
<clears throat> Tak w ogóle te gry, które teraz stworzyłem, są niczym w porównaniu do tych, które stworzę potem będą jeszcze gorsze, jakby co. Ach. Nie ważne, że mają epicką grafikę. Są krótkie, więc są słabe, tak pewnie jest. Dialogi to nie. To się przyda. Grze sportowe się przyda, chociaż dialogi... Gdyby był dubbing, gdybym miał już dubbing, mógłbym dać dialogi, tak to nie. Bo wiecie tam. Kto chce słuchać napisów? <laughs> Najlepiej to. Choć przydałby mi się dźwięk mono, stereo i w ogóle. Nie, mono to jest, no mono najpierw, potem stereo. Trochę dużo zajmie takie coś. Ale tam. <clears throat> Z tego co pamiętam chyba tworzyłem razem chyba 9 godzików w tej mojej grze lepszej. I siódmego chyba, od siódmego zepsułem, bo dawałem chyba drzewko umiejętności, które chyba właściwie zepsuły grę. Nie wiem czemu. Tak to wszystko było dobre. Lubicie Fiata? No nawet im się podoba ten Fiat. Fiat minus 10 to jest najlepsze. Informed Gamer. Coś wysoko dałeś. Najwyżej zgadłem? <clears throat> Zgadłem. A ty najniżej to jest Star Games. Co człowiek? Człowiek jest właściwie chyba ludzie. I wybierz temat. Muzyka. Mam już tytuł. Lama Hero. Jest Guitar Hero, więc to będzie Lama Hero. To jest symulacja, dużo tych symulacji. I to bardzo dużo. I potem chyba zrobię coś, żebym mógł mieć <clears throat> gry o życiu czy czymś tam. I zrobić, jeżeli oczywiście bym miał blisko ten do badania tam. Zrobię goodbye, czy tam żegnaj G64, bo on za niedługo będzie znikać, z tego co pamiętam. Tak, tutaj aż tak bardzo to chyba nie trzeba. Bo że w grze z komputerem, to chyba nie ma takich gier w tym. W Guitar Hero. O, jeszcze Tessa. Witaj Tess. Chyba skończę to chyba zrobię. Witaj Tess. W ogóle szkoda, że można teraz robić gier startowy na jakiś system. Tylko trzeba poczekać, aż się opublikuje. Nawet na własnej konsoli. Co ludzie. Grafika to... Wiadomo, że muzyka musi być najlepsza.
Chociaż już dziwnie by mi to wyglądało takie Guitar Hero, które miałoby sobie całe dźwięki 6 czy tam 8-bitowe. Jakie to były bity? O, no 8. 16-bitowe, potem 32 i 64. Są jeszcze chyba jakieś 128 czy coś tam. To po prostu słabe. Bo mało co tam działa na tym coś. Jest chyba taki Windows, nie jestem pewien, tak mi znajomy mówił. Oczywiście on się tyle tak się zna, że... Ach. Czyż nie, chyba Witaj test nie będę robił. Badania. I silnik właściwie by się przydał. Nieźle, nieźle. <clears throat> Nie miałem jeszcze słabej gry tak w ogóle tutaj. Dziwne, w ogóle odcinki będą mieć po 20 minut jakby co. I nie wiem, jak będę robił. I tym bardziej nie wiem, jak będę wrzucał. Chyba będę sobie wrzucał na równi z Assassin's Creedem. Albo nie wiem, w niedzielę, albo sobotę, albo coś. Albo po prostu zrobię tak, jak właściwie chciałem zrobić, czyli wrzucanie na odwal się, to jest najlepsze. Nie ma, że wtedy miał być ten odcinek. Wrzucę z innej gry i wszyscy rage, bo miał być Assassin. Oczywiście z tych, którzy to chcieli robić. O, i monofonisty dźwięk, to muszę mieć. Starczy mi badań? Nie starczy. <clears throat> Na razie samouczka robić nie będę, bo kazualizacja gier była kiedy to? Teraz powinien być chyba 1970 albo 80 w ogóle. Bo wtedy wychodził chyba NES. 80 chyba. A kazualizacja była gdzieś 2006, 5, gdzieś tak, w 2000 roku już. XXI wiek. Ach, ten wiek. Napiję się jeszcze. Nowy temat w ogóle jest jakiś... A nie mogę. Nowa gra. Niech będzie fantasy. Co było fantasy na konsolę? Wiem. The Legend of Lama. Of Lama. W ogóle mam tak, że nie mogę jednocześnie mówić i pisać tak. Mam trochę dziwnie z tym. To był RPG czy przygodówka? No RPG to właściwie był trochę. Chodź ta się, trochę drogi. Ale mam nadzieję, że będzie jakaś rekompensata w postaci nie wiem, pieniążków. Silniczku nam najmniej, rozgrywka tutaj, okej. <clears throat> W ogóle może bym kiedyś The Legend of Zelda nagrał, nie jestem pewien. Jakby mi się chciało. Aktualnie, nie wiem, może chyba nawet... Nie wiem, czy nie nagrać tej gry w cały jeden dzień. Plus drugi. Troszkę dialogów i inteligencji, niech będzie.
<clears throat> Właściwie to by miała być taka bardziej taka seria, taka pobocznościowa. A teraz tak dziwnie nagrywam. Czemu dźwięk tak nisko, ludzie, no? No jak chcecie, to niech wam będzie, no. Chociaż w tych czasach ta muzyka nie była taka świetna, więc... Ale... Teraz nie jest aż tak świetna. Co wy gadacie? Przez kontrolę na NES-a był w ogóle taki średniawy, z tego co pamiętam. Nie używałem go właściwie, ale taki... Dla mnie tak jak cegłowatym kontrolerem granie jest takie... Wydaje się nieprzyjemne. Przecież nie wiem. Ja wolę klawiaturę. Ma więcej funkcji i w ogóle... Ololol. Wysokie oceny coś. Ciekawe, kto będzie miał najwyższy. Pewnie on znowu. A! Al Games, przekupiłem cię chyba czy coś. Może, żebym stworzył taką dobrą grę. W tym czasie, no. Badanie bym sobie zrobił. Niech będę ninja. <clears throat> Bo potrzeba mi 1 miliona, czy tam chyba miliona, na moją nową siedzibę, więc wbijaj, wbijaj mi. Nowy temat ninja, ninja, już mam tytuł nawet. Nie no, w ogóle teraz jest parę tytułów, które daję. Dałem już kiedyś, jak grałem. Więc... Czekajcie, nic nie widzę, więc... Ninja Gaiden, tak? Gaiden. Nie Gaiden, tylko Gaiden, wiecie czemu? Hehehe. Homo, homo. Powiedzmy akcji i na Tessa. Tak, wiem, że ta gra była na Tessa, więc niech wam będzie. W przyszłości będę robił więcej gier na peceta. Bo w ogóle jestem pecetowcem, więc wiecie, no. Wolę PC, taki fanboystwo właściwie. Nie bójcie się. I nie będę miał tutaj w tej grze multiplatformowość, będę dawał na konsole, które jako tako ja lubię. Chyba że nie będzie innych, więc. Więc nie spodziewajcie się, że będę tworzył jakąkolwiek grę na Xboxa. Hehe. Okej. A w tej grze muzyka jest niezła. Całkiem, całkiem niezła. Tylko muszę zobaczyć... Nie chcę się w ogóle czytać, więc... O, grupa docelowa, to się może przydać. Tak zawsze będę robił dla wszystkich, czy coś tam. Grafika... Nie. Projekt świata.
Tak, wydam to i właściwie będzie koniec odcinka. Wiem. Potem chyba nawet stworzę silnik. Wydam recenzję i będzie koniec. Dawaj. Ten... I co? Wydaj grę. Chyba wiecie, co to jest. Sega i w ogóle takie tam. Dawaj, rzecz recenzję. Lul. Dużo. To co? To koniec. No i koniec.